W świecie, w którym światła reflektorów potrafią oślepić nawet najbardziej uważnych obserwatorów, historia Agnieszka Kaczorowska w tej literackiej wizji zaczyna się od pozornej harmonii. Z zewnątrz wszystko zdaje się uporządkowane. Kariera, rozpoznawalność, rytm codzienności podporządkowany planom zdjęciowym i treningom. Lecz to właśnie w takich pozornie stabilnych konstrukcjach najmniejsza rysa potrafi wywołać katastrofę. Nie była to noc, która zapowiadała dramat, raczej wieczór, zwyczajny, niemal banalny. Telefon wibrował krótko, jakby zawahał się, czy w ogóle powinien przerwać ciszę. Jedna wiadomość, jedno zdjęcie, jeden szczegół, który nie pasował do reszty. Publiczność kocha narrację o szczęściu, o związkach, które prosiły przetrwały wszystko, o miłości silniejszej niż presja. Agnieszka w tej literackiej konstrukcji doskonale znała te opowieści, bo sama była ich częścią. Wywiady, uśmiechy, deklaracje spokoju, każde słowo ważone, każda pauza obliczona. A jednak za kulisami rodziło się pytanie, czy to, co stabilne na scenie, jest stabilne także w ciszy. Psychologia zdrady rzadko bywa nagła. To proces. Najpierw drobne nieobecności, potem zmiana tonu. Na końcu wyjaśnienia, które brzmią rozsądnie, dopóki nie przestają. W tej historii moment odkrycia nie jest krzykiem, lecz ciszą, która boli bardziej. Ciszą, w której umysł próbuje ułożyć fakty w sensowną całość. Najbardziej wstrząsający element tej fikcyjnej narracji to nie sama zdrada, lecz tożsamość tej trzeciej osoby. Nie obca twarz z tłumu, nie anonimowa postać. Ktoś z kręgu. Ktoś, komu ufa się z definicji. Zaufanie, raz nadwyrężone, pęka z hukiem i nie da się go skleić bez śladów. Agnieszka w tej opowieści nie reaguje impulsywnie. Jej reakcją jest analiza, zbieranie faktów, sprawdzanie wersji wydarzeń. To mechanizm obronny ludzi, którzy latami uczyli się kontroli. Ale kontrola bywa iluzją. Im więcej dowodów, tym trudniej oddychać. Prawda nie przychodzi jako pojedynczy cios, przychodzi seriami. Jako osoba publiczna bohaterka tej historii wie, że każdy krok może zostać zinterpretowany. Milczenie jako przyznanie się, emocja jako spektakl. W tej literackiej wizji dramat rozgrywa się na dwóch scenach jednocześnie, wewnętrznej i medialnej. Jedna domaga się ciszy, druga komentarza. Zdrada w relacji prywatnej jest tragedią.
Zdrada w relacji publicznej staje się narracją, którą inni chcą opowiedzieć za ciebie. To tu pojawia się największy lęk. Utrata kontroli nad własną historią. W tej opowieści Agnieszka mierzy się nie tylko z bólem, ale z perspektywą, że jej cierpienie stanie się cudzym materiałem. Kulminacja nie jest sceną konfrontacji. To decyzja. Ta cicha, podejmowana w samotności, gdy nikt nie patrzy. Decyzja o tym, czy walczyć o pozory, czy uznać, że pewne mosty spłonęły bezpowrotnie. W tej fikcyjnej narracji tragiczny finał nie oznacza końca życia, lecz końca pewnej tożsamości. Tej, która wierzyła w nienaruszalność. W psychologii kryzysu mówi się o punkcie bez powrotu. Chwili, gdy nawet wybaczenie nie przywraca dawnego porządku, bo zaufanie, raz utracone, nie wraca w tej samej formie. O tym, jak zdrada rezonuje w karierze, w relacjach, w obrazie samej siebie. O cenie milczenia i cenie mówienia. O tym, że najbardziej bolesne dramaty nie zawsze rozgrywają się na oczach kamer, lecz w chwilach, gdy światło gaśnie, a prawda zostaje sama z człowiekiem. W chwili, gdy prawda przestaje być wyłącznie osobistym ciężarem, a zaczyna krążyć poza czterema ścianami, dramat wchodzi w nową fazę. Dla bohaterki tej historii, Agnieszka Kaczorowska, to moment, w którym ból emocjonalny zderza się z bezlitosną logiką opinii publicznej. Nie ma jednego momentu, w którym media dowiadują się o kryzysie. Informacja nie wybucha, ona sączy się. Najpierw drobne sygnały, odwołane wystąpienie, nieobecność na wydarzeniu, zmiana tonu w mediach społecznościowych. Dla przeciętnego odbiorcy to drobiazgi, dla redakcji zaproszenie do spekulacji. W świecie celebrytów cisza bywa głośniejsza niż słowa. Gdy Agnieszka w tej literackiej wizji decyduje się milczeć, jej milczenie natychmiast zostaje zinterpretowane. Czy to ochrona prywatności, czy przyznanie się do kryzysu, a może strategia? Media nie lubią próżni, wypełniają ją narracją. To, co było osobistą tragedią, szybko zostaje zamienione w produkt medialny. Portale plotkarskie, programy śniadaniowe, komentarze ekspertów od mowa mowy ciała. Każdy gest zostaje rozłożony na czynniki pierwsze. Każdy uśmiech podejrzany. Każde milczenie znaczące. W tej fazie kryzysu bohaterka przestaje być podmiotem, a staje się obiektem narracji. Jej emocje są interpretowane przez obcych ludzi. Jej decyzje oceniane w kategoriach wizerunkowej gry. To jeden z najbardziej destrukcyjnych aspektów zdrady przeżywanej publicznie. Utrata prawa do własnej interpretacji bólu. Media to jedno. Drugą, często bardziej brutalną areną są media społecznościowe.
Tam nie ma redakcyjnej odpowiedzialności ani pauzy na refleksję. Tam emocje są natychmiastowe, ostre i skrajne. W tej fikcyjnej narracji Agnieszka obserwuje, jak jej historia dzieli odbiorców. Jedni okazują współczucie, inni ferują wyroki. Pojawia się język winy, domysłów, uproszczeń. Zdrada, zamiast być złożonym kryzysem relacyjnym, zostaje sprowadzona do czarno-białych ról. Psychologowie nazywają to wtórną wiktymizacją, sytuacją, w której osoba zraniona doświadcza kolejnego urazu, tym razem ze strony otoczenia. Każdy komentarz, każde, a mogła przewidzieć, każde na pewno coś było nie tak, dokłada kolejną warstwę ciężaru. Jednym z najczęściej narzucanych oczekiwań wobec osób publicznych jest konieczność bycia silną, bez łez, bez chaosu, bez słabości. W tej historii Agnieszka mierzy się z presją, by trzymać klasę, nie prać brudów, pokazać, że panuje nad sytuacją. Tymczasem zdrada to doświadczenie, które rozbija tożsamość. Osoba zdradzona nie traci tylko zaufania do partnera, traci zaufanie do własnych ocen, wspomnień, intuicji. Wymaganie natychmiastowej stabilności jest formą przemocy symbolicznej. W tym momencie narracji pojawia się kluczowe pytanie: czy mówić? Każda opcja niesie ryzyko. Milczenie pozwala mediom tworzyć własne wersje. Mówienie otwiera drzwi do dalszej ingerencji. Jedno zdanie może zostać wyrwane z kontekstu i żyć własnym życiem. Bohaterka stoi przed wyborem, który zdefiniuje kolejne etapy, czy odzyskać głos i spróbować przejąć narrację, czy chronić resztki prywatności kosztem niekontrolowanych interpretacji. Jeśli zdrada ma swoje etapy, to trzeci z nich jest najcichszy i jednocześnie najbardziej niszczący. Po szoku, po medialnym hałasie, po opiniach, komentarzach i narzuconych narracjach przychodzi moment, w którym wszystko nagle milknie. Zostaje tylko człowiek, sam ze sobą. Dla bohaterki tej historii, Agnieszka Kaczorowska, to etap, w którym nie da się już uciec ani w pracę, ani w wizerunek, ani w cudze oczekiwania. Jednym z najbardziej niedostrzeganych aspektów kryzysu osoby publicznej jest samotność w tłumie. Telefony dzwonią, wiadomości przychodzą, propozycje zawodowe nadal istnieją. A jednak żadna z tych rzeczy nie dociera tam, gdzie boli najbardziej. W tej narracji Agnieszka doświadcza paradoksu. Nigdy nie była tak obecna w przestrzeni publicznej i nigdy nie czuła się tak niewidzialna jako człowiek. Zdrada uruchamia proces, który psychologia określa jako rozpad narracji osobistej. Wszystko, co było nasze, traci sens. Wspomnienia przestają być bezpieczne, bo każde z nich może zostać skażone pytaniem, czy to też było kłamstwo.
W tej fazie nie cierpi się tylko z powodu utraty relacji, ale z powodu utraty ciągłości własnego życia. O bezsenności, zmęczeniu, napięciu, które nie znika nawet wtedy, gdy dzień się kończy. Ciało zdradzonej osoby często reaguje wcześniej niż świadomość. W tej literackiej wizji bohaterka doświadcza objawów, których nie da się pokazać w wywiadzie, przyspieszonego oddechu, ciężaru w klatce piersiowej, uczucia ciągłego zagrożenia. To stan hiperczujności. Organizm zachowuje się tak, jakby zagrożenie wciąż trwało, nawet jeśli zdrada została już ujawniona. Każda cisza staje się podejrzana. Każdy gest innych ludzi uruchamia mechanizm kontroli. To jeden z najbardziej wyczerpujących etapów, bo nie pozwala odpocząć ani psychice, ani ciału. W tej części historii pojawia się pytanie fundamentalne. Kim jestem teraz? Nie jako żona, nie jako część pary, nie jako element opowieści o stabilności. Zdrada rozbija nie tylko relacje, ale również role, które nadawały sens codzienności. Dla osoby publicznej ten proces jest podwójnie trudny. Tożsamość zawodowa bywa tarczą, ale też pułapką. Agnieszka w tej fikcyjnej narracji odkrywa, że scena, kamera i uznanie nie są w stanie wypełnić pustki po utracie zaufania. Sukces przestaje być kotwicą, staje się tłem. To właśnie noc jest przestrzenią, w której nie da się grać. Bez makijażu, bez roli, bez strategii komunikacyjnej. W ciszy wracają pytania, których nie zadaje się na głos. Czy mogłam to przewidzieć? Czy byłam naiwna? Czy moja intuicja mnie zawiodła? To najbardziej destrukcyjny aspekt zdrady. Atak na poczucie własnej wartości. Zdradzona osoba często internalizuje winę, nawet jeśli racjonalnie wie, że zdrada jest wyborem zdradzającego. Ten konflikt między wiedzą a emocją potrafi trwać miesiącami. Agnieszka przez lata funkcjonowała w świecie, który nagradza kontrolę nad ciałem, emocją, wizerunkiem. Zdrada obnaża iluzję tej kontroli. To moment graniczny. Albo człowiek pozwala sobie na rozpad, na przeżycie żałoby po tym, co było, albo utknie w wiecznym udawaniu, że już jest dobrze. Gotowość, by uznać, że nic nie będzie takie samo. Że odbudowa, jeśli w ogóle nastąpi, nie oznacza powrotu do przeszłości, lecz stworzenie czegoś nowego na ruinach starego świata. To stan zawieszenia między końcem a początkiem, między stratą a możliwością.
Bohaterka jeszcze nie wie, jaką drogę wybierze, wie tylko jedno: nie da się już wrócić do dawnej wersji siebie. Każda tragedia ma swój moment, w którym przestaje być krzykiem, a staje się decyzją. Nie tą ogłaszaną światu, nie tą opisywaną nagłówkami, lecz tą najtrudniejszą, podejmowaną w samotności, bez świadków. Dla bohaterki tej historii, Agnieszka Kaczorowska, finał nie przychodzi nagle. On dojrzewa. Powoli. Jak zmęczenie, które w końcu przestaje boleć, a zaczyna być jasnym sygnałem. Dalej tak się nie da. Nie zaczyna się dramatyczną sceną, zaczyna się spokojem, ciszą, która po raz pierwszy nie jest wrogiem. To cisza, w której nie trzeba już analizować, podejrzewać, rekonstruować przeszłości. Wszystko, co miało zostać odkryte, zostało odkryte. Wszystko, co miało się rozpaść, rozpadło się. Że zdrada nie jest już problemem relacji. Jest faktem, który zmienił strukturę jej świata. Próby kat naprawy nie mają sensu, bo naprawia się to, co pękło przypadkiem. Tu pęknięcie było wyborem. Najbardziej dojrzałe decyzje rzadko wyglądają spektakularnie. Nie ma awantur, nie ma dramatycznych wyznań. Jest jedno zdanie, wypowiedziane spokojnie. Zdanie, które zamyka rozdział nie dlatego, że ktoś wygrał, ale dlatego, że ktoś przestał się łudzić. W tej historii Agnieszka nie odchodzi jako ofiara, ani jako bohaterka. Odchodzi jako osoba, która uznała, że jej granice zostały przekroczone nieodwracalnie. To odejście nie jest ucieczką. Jest aktem ochrony samej siebie. Każde odejście ma swoją cenę, nawet wtedy, gdy jest konieczne. Finał tej opowieści nie romantyzuje wolności. Pokazuje ją taką, jaka jest naprawdę, bolesną, niepewną, pozbawioną gwarancji szczęścia. Ale obok straty pojawia się coś nowego. Ulga. Nie ta euforyczna. Cicha. Głęboka. Ulga wynikająca z tego, że nie trzeba już udawać, że wszystko da się naprawić, że nie trzeba tłumaczyć cudzych wyborów, ani brać odpowiedzialności za czyjąś zdradę. Jednym z najważniejszych momentów finału jest konfrontacja z samą sobą. Bez ról, bez etykiet, bez oczekiwań innych. Bohaterka tej historii po raz pierwszy od dawna patrzy na siebie nie jak na część narracji medialnej, lecz jak na człowieka w procesie. To nie jest jeszcze odbudowa. To raczej zgoda na to, że stara wersja siebie nie wróci i że to nie musi być porażka. Zdrada odebrała jej iluzję bezpieczeństwa, ale dała coś innego, brutalną, lecz wyzwalającą jasność. W ostatnich akapitach tej opowieści bohaterka wybiera milczenie. Nie jako ucieczkę, Jako granicę. Nie każda historia musi zostać opowiedziana publicznie do końca. Nie każda rana wymaga komentarza. To milczenie jest aktem odzyskania kontroli, nie nad przeszłością, lecz nad teraźniejszością, nad tym, co zostaje zachowane tylko dla siebie. Tytuł tej historii mówi o tragicz... A, cii, tragicznym końcu. Ale w finałowym rozdziale znaczenie tragedii ulega przemianie. Tragiczne nie jest odejście. Tragiczne było trwanie w iluzji. Tragiczne było zaufanie, które nie miało już fundamentów. Prawdziwy koniec tej historii to koniec kłamstwa, a nie życia, kariery czy wartości. To moment, w którym ból przestaje definiować przyszłość. Ostatnie zdanie nie zamyka opowieści szczęśliwie, zamyka ją uczciwie. Bohaterka nie wie jeszcze, kim dokładnie się stanie. Wie tylko, kim już nie jest. I to wystarcza, by zrobić pierwszy krok. Bo czasem największym aktem odwagi nie jest walka o to, co było, lecz odejście z godnością i zgodą na nieznane. Dramaty mają to do siebie, że w narracjach medialnych kończą się zbyt szybko. Ostatni nagłówek, ostatni komentarz, ostatnia spekulacja i uwaga świata przenosi się dalej. Tymczasem prawdziwe konsekwencje zaczynają się dopiero wtedy, gdy historia przestaje interesować innych. Dla bohaterki tej fikcyjnej historii Agnieszka Kaczorowska to etap najbardziej samotny, ale też najbardziej prawdziwy. Bez kamer, bez presji natychmiastowych odpowiedzi, bez potrzeby tłumaczenia się komukolwiek poza samą sobą. Istnieje popularne powiedzenie, że czas leczy rany. Psychologia zna jednak inną prawdę. Czas odsiewa, oddziela to, co było reakcją na szok, od tego, co jest trwałą zmianą. W tej historii miesiące po dramatycznym rozstaniu nie przynoszą zapomnienia, lecz klarowność. Pewne emocje gasną. Gniew, impulsywna potrzeba zrozumienia dla dlaczego. Inne zostają. Smutek po utraconej wersji życia, żal do samej siebie za zaufanie, którego nie da się cofnąć. Ale pojawia się też coś nowego. Przestrzeń. Cisza, w której można wreszcie usłyszeć własne myśli, a nie echo cudzych oczekiwań. Odbudowa nie zaczyna się od wielkich deklaracji, zaczyna się od drobiazgów, zmiany rytmu dnia, innego sposobu spędzania poranków, wyboru miejsc, które nie niosą wspomnień. W tej fazie bohaterka uczy się funkcjonować bez odniesienia do nas. To proces, który bywa boleśniejszy niż sama zdrada, bo zdrada jest wydarzeniem. Rekonstrukcja codzienności jest procesem ciągłym, wymagającym cierpliwości i zgody na to, że nie wszystko da się przyspieszyć. Jednym z najtrudniejszych wyzwań po zdradzie jest relacja z własną pamięcią.
Bohaterka przestaje walczyć ze wspomnieniami. Zamiast je wypierać, zaczyna je reinterpretować. Przeszłość nie znika, ale zmienia swoje miejsce. To ważny moment dojrzewania emocjonalnego. Uznanie, że coś było prawdziwe wtedy, nawet jeśli później zostało zniszczone. Taka perspektywa nie usprawiedliwia zdrady, ale pozwala odzyskać integralność własnej historii. W kulturze masowej samotność bywa traktowana jak porażka, szczególnie w przypadku kobiet publicznych. To w samotności pojawia się refleksja bez autocenzury. To tam rodzi się nowy system wartości, mniej podatny na kompromisy. Bohaterka nie idealizuje tego stanu, ale przestaje się go bać. A to zmienia wszystko. Wcześniej praca była tarczą. Teraz staje się narzędziem ekspresji. W tej fikcyjnej wizji bohaterka wraca do aktywności zawodowej nie po to, by zagłuszyć ból, lecz by odzyskać poczucie sprawczości. Zmienia się jej relacja z sukcesem. Przestaje mierzyć go wyłącznie uznaniem innych. Zaczyna postrzegać pracę jako przestrzeń, w której może być autentyczna, nawet jeśli ta autentyczność oznacza większą wrażliwość. Jednym z najtrwalszych skutków zdrady jest przewartościowanie granic. Bohaterka tej historii nie wraca do dawnej otwartości. Nie dlatego, że stała się chłodna, lecz dlatego, że nauczyła się chronić siebie bez poczucia winy. Granice nie są już murami, są filtrami. Pozwalają wpuszczać to, co bezpieczne i zatrzymywać to, co niszczące. To jeden z nielicznych darów, jakie może przynieść doświadczenie zdrady. Bolesny, ale trwały. Bohaterka nie deklaruje ani zamknięcia na miłość, ani gotowości na nowy związek. Pozostawia to pytanie otwarte. Psychologicznie to stan zdrowy. Po zdradzie potrzeba czasu, by znów zaufać nie tylko innym, ale także własnej zdolności oceny. Ten etap nie jest brakiem odwagi. Jest formą odpowiedzialności wobec samej siebie. Być może najważniejsza transformacja dotyczy pojęcia szczęścia. Przestaje ono oznaczać stabilność za wszelką cenę, idealny obraz relacji czy społeczne potwierdzenie. Zaczyna oznaczać spójność myśli, emocji i działań. W tej historii szczęście nie jest stanem permanentnym, jest chwilami, w których nie trzeba udawać. I to wystarcza. Zdrada nie definiuje już bohaterki. To najważniejszy moment tej historii. Odzyskanie prawa do bycia kimś więcej niż tą zdradzoną. Kimś, kto przeszedł przez ruinę i wyszedł z niej nie silniejszy w sensie heroicznym, ale bardziej świadomy. Ta opowieść nie kończy się triumfem ani katastrofą, kończy się ciągłością życia, a to w świecie dramatycznych narracji bywa najbardziej uczciwym finałem.